Środę, już jest środa, a jeszcze przed chwilą był poniedziałek, a już mamy środę. Eee, Dzisiaj, moi drodzy, taki dość króciutki live postanowiłem zrobić, bardziej taki informacyjny, ale jest trochę do omówienia z wami. Do marszu, do spaceru niebieskiego, który dzisiaj opublikowaliśmy wydarzenie. Zostały już niecałe dwa tygodnie, a pracy jest ho, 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 bardzo dużo. Mam nadzieję, że zaraz Was tu dołączy jak najwięcej i będziemy, będziemy mogli sobie chwilę porozmawiać. Jak wspomniałem wcześniej, gościa dzisiaj nie będzie. No, no dzisiaj nam wszystkim jakby było nie po drodze, a ja też miałem tyle rzeczy do ogarnięcia, że, że, że nie udało mi się tego zorganizować, no bo są ważniejsze rzeczy, tu cały czas trwają jakieś tam narady bojowe, co, jak, gdzie. Tutaj mam przed sobą w ogóle listę zadań do wykonania jutrzejszych i, i ja nie wiem, bo w zasadzie non-stop siedzę na telefonie. Tutaj, czekaj, aha, bo to tutaj na dole macie kod Q R, który pokieruje Was do wydarzenia. Jeśli jeszcze nie dołączyliście, no to zachęcam bardzo, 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 bardzo serdecznie i mam nadzieję, że klikniecie tam, wezmę udział. To jest naj, najważniejsze, żebyście byli w tej Warszawie, bo ja sam nic nie zrobię. Jeśli nie będzie nas wiele osób w Warszawie, to nic się nie wydarzy, prawda? Podpisy podpisami, petycja petycją, ale w dalszym ciągu no nie ma coś w rodzaju takiej e, siły nacisku. Dziś zostały oficjalne wysłane zaproszenia do pana prezydenta Karola Nawrockiego i do pana premiera Donalda Tuska o tym, że będziemy szli sobie spacerem. Jeśli wejdziecie w ogóle na wydarzenie, tam cała trasa i, i to wszystko, jak to będzie wyglądać, bo wy, wy, ty musisz tam być, musisz tam być z nami. Jeśli nas popierasz, jeśli jesteś rodzicem dziecka w spektrum, jeśli jesteś osobą neuroatypową, to musisz być w Warszawie z nami. Musimy pokazać się, że jest nas dużo. Z takich organizacyjnych rzeczy No to na razie nie mamy jeszcze zgody na wypuszczenie balonów. Tam nie wolno puszczać balonów, ale no tutaj jest walka i, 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 i próby to się mimo wszystko udało, dlatego e, właśnie czat tu mamy. Piszcie oczywiście komentarze, jak zawsze. Mm, Mateusz pyta, o czym nawijam ziom. No słuchaj, słuchaj, to, to będziesz wiedział, o czym nawijam. Możesz wejść w, na kod Q R, kliknąć i, i, i wszystkiego się dowiesz. Dobrze, fajnie, że jesteście. O, Ela napisała, że szuka niani dla ten dzień. Oczywiście, jeśli masz możliwość być z, z dzieckiem, to zapraszamy. Będą animacje dla dzieci, będzie to wszystko przyjazne sensorycznie też w zgłoszeniu właśnie, bo, bo marsz, zgromadzenie zostało oficjalnie zgłoszone. Tam prosiłem w zgłoszeniu, żeby służby nie używały syren i tak dalej, żeby to było wszystko przyjazne. No i właśnie, bo na przykład Ela tu pisze, że, że szuka niani i, i to jest o tyle super, że jak nie możecie nawet być, no to nie wiem, wyślijcie kogoś ze swojej rodziny, no są babcie, dziadkowie, no, no cały, cały system rodzinny, ktoś niech was reprezentuje, ktoś niech będzie, bo musi być z nami jak najwięcej osób pod kolumną Zygmunta szóstego godzinie dwunastej i, i po prostu musisz tam być. Musisz tam być z nami, bo każdy z nas myśli, a mnie nie będzie, będzie ktoś inny. Jeśli pomyśli tak tysiąc osób, no to tych tysiąca osób nie będzie z nami. Dlatego po prostu bądźcie. Jutro będę z mojej listy tutaj wysyłał kolejne zaproszenia do wszystkich tych sygnota-, sygnatariuszy, e, trudne słowo o tej godzinie, e, z petycji, oficjalne zaproszenia, żeby gdzieś tam nam wyszli w jakiś sposób e, na drogę. Więc, e, więc po prostu bądźcie, żeby zobaczyli, ile nas jest osób. Jeszcze mamy tydzień tutaj do, no ponad tydzień, ale to szybko zleci do, do naszego spaceru, więc no musimy zrobić tak, żeby to się rozprzestrzeniło. Już jutro, jak będzie plakat, będą materiały, podam Wam miejsce, w którym te materiały będziecie mogli pobierać, czyli plakat do wydruku, czyli jakieś nakładki na Facebooka, Instagrama i na wszystkie te media społecznościowe, które można będzie wykorzystać. To raz. Druga rzecz, jest wydarzenie, ponieważ nasza strona tutaj w fundacji na Facebooku mogło wysłać zaproszenie do tylko pięciuset osób, a obserwujących jest prawie dziesięć tysięcy, no to, no to wysłałem tylko do pięciuset osób i tam klikałem każdego pojedynczo, żeby mu wysłać zaproszenie. Jeśli byliście tymi szczęściarzami w tej pięćsetce, no to dołączcie. I powiem Wam, jak to rozprzestrzenić. Wchodzicie na wydarzenie i tam macie taki przycisk zaproś. Zaproś, klikacie i dodajecie wszystkich znajomych. I wtedy to idzie lawinowo, rozprzestrzenia się dalej. Kogo to interesuje, to udostępnia. Kto nie, ten nie, bo wiadomo, że, że nie każdego to dotyczy. I wtedy ta informacja dotrze do jak największej ilości osób. I to jest, yy, i to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Jak tutaj Grażyna pisze, dokładnie delegacja od rodziców może być bardzo ważne, by było nas dużo. Tak, to jest bardzo ważne, a nawet jeśli będziemy z dziećmi, to też no ja będę z Janem, no to przede wszystkim tą imprezę przygotowujemy tak, żeby była przyjazna. Oczywiście, oczywiście możecie się włączać, tam możecie pisać na wydarzeniu, w jaki sposób możecie nam pomóc, może być zimno, może ktoś chce zrobić herbatę, może są jakieś kawiarnie, które chcą się do nas dołączyć, może są tu jakieś firmy produkujące gaz, bo potrzebujemy helu, żeby napompować tysiąc balonów. Tysiąc balonów, które pójdą w niebo. Na razie jeszcze nie mogą iść w niebo, bo nie mamy zgody, ale no po to tu ten czas poświęcam, żeby ta zgoda została uzyskana i wszyscy, którzy się w tą sprawę zaangażowali, ale może być nas więcej, bo bardzo zależy mi, żeby to była taka nasza impreza, taka organizowana przez nas, nie przeze mnie. Ja, ja już naprawdę, no jak widzicie, mo- mo- mogę powiedzieć, że, że gadam głupoty, ale to po prostu jakiegoś zmęczenia, bo najchętniej to bym w tej chwili e, po prostu poszedł spać, a nie mogę jeszcze. Dobrze, więc zapraszacie wszystkich znajomych do wydarzenia i, i powiem, że to wygląda w tej chwili tak, że aż odświeżę. A jeszcze Wam nie powiedziałem, ile my mamy, moi drodzy, pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery tysiące podpisów, czyli szesnaście podpisów brakuje do pięćdziesięciu siedmiu tysięcy. Świetna, świetna informacja. No myślę, że przekroczymy, no może nie podczas tej transmisji, chociaż byłoby bardzo miło, jeśli ktoś z Was nie podpisał. Wchodzimy na petycję. W wydarzeniu też jest link do petycji, cały czas można podpisywać. Już sprawdzam, że siedemdziesiąt jeden użytkowników dopiero odpowiedziało na, na to wydarzenie, a zaproszonych już jest osiemset osiemdziesiąt osób. Jeśli każdy z Was wyśle swoje, swoim znajomym, no to zobaczycie, jak ta liczba się powiększy. I to jest w zasadzie jedyna droga, żeby te algorytmy facebookowe w jakiś tam sposób oszukać. No. I tak to wygląda w wielkim skrócie. No mam nadzieję, że ta akcja nam będzie się rozrastać i tym razem no nie będzie jak pod Sejmiem, to będzie, to było no bardzo spontaniczne i niektóre osoby no jakimś cudem się dowiedziały i, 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 i się pojawiły. I, i, i dlatego, jak Grażyna tutaj pisze, zapraszamy znajomych na marsz. Na spacer, tak, ale no to jest marsz, bo to jest przemarsz i to zostało zgłoszone jako e, przemarsz. Teraz tylko kwestia balonów. Jak powiedziałem, prezydent i premier dostali dzisiaj oficjalne zaproszenia. Reszta mm, szanownych państwa dostanie takie oficjalne zaproszenia jutro. Więc no już ciężko będzie im się tak troszkę wymigać od tego, że, że no nie wiedzieliśmy, że no bo, no bo mogą tak powiedzieć, prawda? Teraz już, już takiej opcji nie będzie. Tutaj Sylwia pisze, że zwraca się do wszystkich rodziców, nie jesteście sami, to jest moment, by poczuć się członkiem autentycznej rodziny dla dobra naszych asów. Bądźcie z nami szóstego grudnia. Tak, bądźcie z nami szóstego grudnia. Wszyscy są zaproszeni. Jeśli po prostu nas popieracie, jeśli nasze idee są wam bliskie, jeśli chcecie nam pomóc w jakiś sposób w ramach wolontariatu, żeby ten marsz ogarnąć, okiełznać, no to, to również będzie bardzo miło. Oczywiście możecie udostępniać tą transmisję dalej, żeby doszła do jak największej ilości osób. Jutro na stronie pięćset piętnaście k m kropka org, jak skończymy, będzie dostęp, udostępnione pliki, będzie można pobrać plakat, wydrukować, czy też w takich formach na media społecznościowe, żeby ta informacja dotarła, żebyście mogli, nie wiem, zmienić sobie na przykład zdjęcia profilowe, na ten czas, żebyśmy byli bardziej widoczni. Myślę, że takie sytuacje na pewno bardzo pomagają w działaniu. A ja patrzę na tą swoją listę zadań na jutro. Wiecie, ile zrobiłem telefonów? Że jak wchodzę w historię, jak wchodzę w historię i żeby dotrzeć do jakiegoś telefonu na przykład nieodebranego, to już nie ma go w historii, bo, no bo ta historia jest tam jakoś ograniczona i no już nie mogę oddzwonić. Tak, tak to wygląda. Ehm, Siemandero, no tutaj ten wpadnij szóstego na marsz i, i, i zapraszamy cię serdecznie. Ehm, no i tak, moi drodzy, no, działamy. Przyłączajcie się, bo wy też możecie próbować załatwić jakąś kawę i herbatę, dzwoniąc po lokalnych, nie wiem, kawiarniach, te, które są na trasie marszu. Właśnie w wydarzeniu opublikowaliśmy dzisiaj trasę, jak będzie wyglądać. Jest tam link, można sobie na Google Maps zobaczyć, jak ta sytuacja będzie wyglądać, zobaczyć, jak ta trasa przebiega, jakimi ulicami pójdziemy, żeby ewentualnie dołączyć później, no ale spotkajmy się pod tą kolumną Zygmunta, bo tam dziać się będzie najwięcej. Koło dwunastej czterdzieści z Placu Zamkowego wyruszymy dalej, na początku w kierunku Ministerstwa Zdrowia, później Pałacu Prezydenckiego i tak dalej, i tak dalej. Cała trasa jest podana, więc zobaczymy, ile w tej chwili mamy zaproszonych znajomych i mam nadzieję, że po transmisji ci wasi znajomi będą zaproszeni. Takie hasło niebieskiego spaceru, tego konkretnie spaceru jest chodź z nami. I te chodź z nami myślę, że, że jest takie jak najbardziej zapraszające, niewykluczające w żaden sposób i, i każdy może się poczuć częścią naszej rodziny i zobaczyć tak w praktyce, jak ten autyzm wygląda. Jeśli ktoś nie wie, no to będzie mógł się przekonać empirycznie. Dobrze, będę kończył tak dzisiaj krótko. Jutro już będą goście, tak. Jutro już będą goście, to mogę wam obiecać, no chyba że wydarzy się coś nadzwyczajnego i, i, i jutro już sobie z kimś porozmawiamy, bo jednak no zawsze lepiej, jak mądrzy ludzie mówią o mądrych rzeczach. Więc wiemy, co mamy robić, działamy, rozprzestrzeniamy informacje w świat, piszemy do znajomych, piszemy do różnych ludzi, którzy mogą nam w jakiś sposób pomóc rozpropagować akcję. Jeśli macie profile, znacie osób, za którymi podążacie i oni mają jakieś zasięgi, możecie ich poprosić o pomoc, żeby zaprosili, a jeśli są to środowiska związane z autyzmem, no to jak najbardziej.
Dobrze, nie przeciągam, bo tu trzeba dalej wysyłać maile. No i jakoś tak położyć się spać. Wam też dobrej nocy, nocy życzę.